Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za czterdzieści cztery złote. Dziś mamy extra siedem siedem siedem, super linię, Askier, Retro Kasa, Big Love, Bonda, extra pensje, pensje i Lucky siedem. Lucky siedem z numerem dwudziestym siódmym. W bonusie jest księżyc, a tutaj mamy dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy. Jest czternaście, dwanaście, dwadzieścia pięć, osiemnaście. O, jest siódemka. dwadzieścia cztery obok, dwadzieścia trzy jest i piętnaście nie ma. No to nic, pod siódemką jest dwójka i pod dwadzieścia trzy jest dwójka, co nam daje w sumie czwórkę i kontrolne C. Pensja z numerem siedemdziesiątym trzecim i w pensji wygrywa trzydzieści cztery albo jeden. Jest trójka, dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć, pensja i trzydzieści dwa. To może od razu ekstra pensja. Z numerem czterdziestym pierwszym jest dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden i szesnaście, dwadzieścia cztery, ekstra pensja, trzydzieści cztery, siedemnaście, dwanaście, dwadzieścia dwa obok, czternaście, o, jest i szesnaście, trzy i siedem na koniec, a pod szesnastką, a pod szesnastką wpada piątka i kontrolne S. Bond z trzydziestym dziewiątym numerem. I w bondzie szukamy muchy albo pika. Jest lupa, znak, krzesło, kapelusz, bomba, klucz, kości, mapa, a w bonusie aparat.
Biklow dwudzieste szóste, jest dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć, czternaście i dwadzieścia siedem. Mamy dziewiętnaście, trzydzieści cztery obok, trzydzieści dwa, trzynaście, trzydzieści jeden, jedenaście, szesnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery i na koniec dwadzieścia dwa. Także Biklow bez trafień. Super linie z numerem czterdziestym. Łódź Popcorn Moneta. Rower Księżyc Okulary. Leżak Podkowa Rolki. Piłka Lody Krab. Korona Balony Sakwa. Dzwon Klucz Czapka. I tutaj pod czapką wpada linia. Gwiazda Cytryna. Kości Motyl. Także wpadła tylko jedna linia, a pod linią wpadło pięć złotych i kontrolne, kontrolne B.
Retrokasa z numerem osiemnastym. I w retrokasie jest korona, truskawka, garniec, serce, safe, cytryna, gwiazda, pomarańcza, dzwon i monety. Także retrokasa przegrana. Askier z numerem dziewiętnastym i trzy takie same symbole w asie. Jest podkowa, piłka, arbuz, ananas, moneta, piłka, arbuz, muffin, słońce, dzwonek, podkowa, pierścień i na koniec moneta i dzwon. I została extra siedem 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 z numerem czwartym paczki. I tu wygrywa siódemka. Pierścień, serce, korona. W drugiej linii siódemki nie ma. Banan, cytryna, winogrono. Czwarta pusta. Piąta, szósta i siódma też pusta. Pik, koniczna, gwiazda. Dwunasta linia, diament, dzwon, wiśnie. Banan, pierścień, korona i na koniec cytryna, banknot i jabłko. Także extra siedem siedem też szału nie ma. Podsumowując dzisiejszy zdraping, za czterdzieści cztery złote wpadła piątka w superliniach, piątka w ekstra pensji i czwórka w Lucky siedem, co w sumie daje czternaście złotych na czterdzieści cztery inwestycji, czyli trzy dyszki na minusie. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie się ciepło, wszystkiego dobrego, na razie, cześć!